Sztab Rafała Trzaskowskiego niewątpliwie chciałby pozyskać jak najwięcej głosów wyborców Konfederacji. Chcieliby, żeby politycy Konfederacji najlepiej, nie wiem, przekazali to poparcie dla Rafała Trzaskowskiego, ale myślę, że to jest mało realne. Zatem będą próbowali w jakiś sposób dotrzeć do wyborców. Jednym ze sposobów oczywiście będzie rozmowa na kanale Sławomira Mentzena, Mentzen Trzaskowski. Czy ta wy- rozmowa wypadnie dobrze? Ona ma się odbyć w sobotę i ja mam nadzieję, że tutaj Sławomir Mentzen będzie sobą i będzie bardzo konsekwentny i będzie bardzo mocno, jeżeli na to pozwoli Rafał Trzaskowski, jeżeli da do tego powody, będzie krytykował tegoż oto Trzaskowskiego. Natomiast bardzo ważne słowa padły z ust Krzysztofa Bosaka w Sejmie. Bosak wprost powiedział, co jest większym zagrożeniem dla Polski, jeżeli chodzi o drugą turę wyborów prezydenckich. I o tym w tym materiale. Ten materiał, to wideo z Krzysztofem Bosakiem za chwilę Wam puścimy. Dajcie tylko proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgu i jeżeli możecie, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie dla Was codziennie komentujemy i omawiamy politykę naszym konserwatywnym serduchem. No i cóż, jedziemy do drugiej tury wyborów prezydenckich, w której Karol Nawrocki mierzy się z Rafałem Trzaskowskim, w której jeszcze dużo się wydarzy. Półtora tygodnia przed nami to naprawdę kawał czasu do kolejnej ciszy wyborczej i sztab Rafała Trzaskowskiego, cały aparat państwa polskiego, lewicowo-liberalne media, oni będą robili wszystko, żeby zniechęcić do głosowania na Karola Nawrockiego. No już ta akcja z tym tatuażem, który ma mieć Nawrocki i że to tatuaż Chelsea Londyn i że to skandal, bo kiedyś tam kibice Chelsea Londyn w latach osiemdziesiątych to byli skrajni chuligani. No i Nawrocki ma ten tatuaż i pewnie on też jest chuligan i on tym wszystkim się utożsamia z tymi kibicami Chelsea, a jak już nie to działa, to że przypominają, że Chelsea Londyn kiedyś miało właściciela Romana Abramowicza, który był rosyjskim oligarchą objętym sankcjami. Wszystkim, już nawet tatuażami uderzą w Karola Nawrockiego. Na szczęście to już nie wypaliło. Salon przegrzewa temat, ale salon trzeciej R P będzie dalej walczył. Natomiast politycy Konfederacji robią swoje. Wprost nie wskazują, na kogo głosować. To jest politycznie całkiem dobra koncepcja. Naprawdę żałośnie wygląda Szymon Hołownia, który od razu przekazuje poparcie dla Rafała Trzaskowskiego. Żałośnie wyglądają politycy P S L, którzy tak bardzo boją się o swoje stołki, tak bardzo boją się pokazać, jaka jest ich tożsamość, tak, że to są konserwatywni politycy, że z tego się wywodzili, tak, że powinni wspierać rolników, polską wieś, że od razu przekazują poparcie na Rafała Trzaskowskiego. Magdalena Biejat nie jest wcale lepsza. Miała być lewica alternatywą, tymczasem inna lewica jest alternatywą w postaci partii Razem. Magdalena Biejat od razu przekazała poparcie na Rafała Trzaskowskiego. Słabe to. Cieszę się, że politycy Konfederacji grają lepiej.
Cieszę się, że politycy Konfederacji potrafią o coś sobie zawalczyć. To jest wielki plus, należy ich docenić i tutaj to mówię na przykład do wyborców Prawa i Sprawiedliwości, którzy nie do końca może ufają wyborcom, politykom Konfederacji, zwłaszcza Sławomirowi Mentzenowi, ale polityka to jest trudna gra. Jeżeli oni was do siebie nie przekonają, trudno, to ich problem. Ja po prostu wykazuję to, że staram się zrozumieć perspektywę innego polityka, który również walczy o głosy, nie tylko o dobro i przyszłość Polski, bo polityka trwa cały czas, a polityk, dobry polityk zawsze powinien być wilkiem, moi drodzy. Tak jest moje zdanie. Nieco jeszcze inną metodę działania w ostatnich nawet tygodniach tej kampanii przyjął Krzysztof Bosak. Wicemarszałek Sejmu od początku nie dołączył do bezpośredniego ataku na Karola Nawrockiego, na przykład w sprawie kawalerki, a to zrobił Sławomir Mentzen, co część wyborców prawej strony bardzo negatywnie odebrała. Chociaż ostatecznie w wyborach może aż tak mu to nie zaszkodziło, co widać po wyniku. Ale inaczej się zaczął zachowywać Krzysztof Bosak. Był bardziej w tych swoich wypowiedziach dyplomatyczny. Mówił o kwestii moralnej, a nie o złodziejstwie i kłamstwie. A teraz przed drugą turą wyborów prezydenckich z mównicy sejmowej powiedział bardzo ważne słowa. Najpierw oczywiście przypominając sukcesy Sławomira Mentzena, Grzegorza Brauna w tych wyborach. Niewątpliwe sukcesy, wielka ilość głosów, kilka milionów głosów na tych obu panów przypadło. Krzysztof Bosak mówi wprost, co jest większym zagrożeniem dla Polski. Zobaczmy.
Chciałbym też wszystkich zachęcić do tego, żeby iść na drugą turę wyborów prezydenckich, zagłosować w najbliższych dniach. Obaj kandydaci z drugiej tury wyborów prezydenckich będą uczestniczyć w wywiadach na kanale Sławomira Mentzena. Na pewno te rozmowy dadzą dużo informacji do świadomego podjęcia decyzji przed drugą turą wyborów prezydenckich. Ja zachęcam, żeby, jeżeli ktoś nie jest przekonany do żadnego z tych dwóch kandydatów, to głosować przeciwko Rafałowi Trzaskowskiemu, którego uważam za większe zagrożenie dla Polski. To mój prywatny pogląd. Każdy ma prawo do swojej odmiennej opinii, ale po to jest tutaj dzisiejszy nasz Sejm, ostatni przed drugą turą wyborów prezydenckich, żeby podobnie jak kilkadziesiąt osób przede mnie, przede mną, żebym również mógł podzielić się swoją opinią, tak jak pozostali posłowie, co jeszcze raz podkreślę, mimo że z tego miejsca robię wyłącznie w swoim własnym imieniu, jako poseł Krzysztof Bosak.
I to nie pierwsza tego typu wypowiedź Krzysztofa Bosaka, moi drodzy. Kilka miesięcy temu słuchałem jego wywiadu. To był bodajże wywiad z Bogdanem Rymanowskim, jeżeli ja się nie mylę. Tam padły takie słowa z ust Krzysztofa Bosaka, który odpowiadał na pytanie, czy PiS i P O to jedno zło. Często też politycy Konfederacji coś takiego piszą, nie politycy, wyborcy Konfederacji coś takiego piszą. PiS, P O to jedno zło.
No moi drodzy, wówczas Bosak mówi, że nie można do jednej beczki wrzucać obu tych partii, że zupełnie innymi politykami, zupełnie inną partią jest Platforma Obywatelska, zupełnie inną Prawo i Sprawiedliwość. I choć i Krzysztof Bosak nie odrzuca takiej możliwości, żeby w przyszłości wejść w koalicję z Prawem i Sprawiedliwością. I za to cenię tego polityka. Naprawdę. Za ten rozsądek i tą dojrzałość, którą on teraz w tym trudnym czasie wykazuje. Za taką wizję on widać, że widzi to, że można zlepić wielkie, konserwatywne środowisko w Polsce, które, które może skutecznie przejąć władzę w Polsce i wreszcie mieć szansę swobodnego realizowania swojego programu. Bo widać to, że, że, że Bosak zdaje sobie z tego sprawę, że Konfederacja sama nie będzie rządzić. Z Platformą wątpię, żeby chciała rządzić. W ogóle nie wiem, czy w ogóle system trzeciej R P by pozwolił na taką koalicję. Że jedyną na dziś szansą to jest silna Konfederacja i silne Prawo i Sprawiedliwość jako partnerzy w rządzie. Jedni drugich będą pilnowali. To na dziś jest realna wizja. Nie ma na teraz innej wizji. Ktoś powie, ha, ale Konfederacja nie może wejść z PiS-em, bo będzie zjedzona tak jak inne dawne przystawki PiSu, L P R, Samoobrona, Suwerenna Polska, Solidarna Polska i tak dalej. Nie, jeśli to będzie silna Konfederacja. Jeśli to będzie Konfederacja posiadająca grubo ponad stu posłów w Sejmie, to nie będzie zjedzona jak przystawka. To po prostu będzie partner, bez którego nie ma rządu i którego nie da się rozbić i poprzejmować poszczególnych posłów do zapewnienia sobie większości. To się wtedy nie uda. Taki partner, takie rządy, ja to biorę. Dwie partie wzajemnie się pilnujące i wzajemnie dopieszczające program i rozwijające Polskę. Cudowna wizja. Ja bym chciał zobaczyć, jak taki rząd działa. A wy? pierwszego czerwca. Przed nami wielki test. pierwszego czerwca. I musimy go zdać.